Jestem piękna, niesamowita, magnetyzująca. Jestem pewna siebie, bezpieczna, zrelaksowana. Jestem piękna i zasługuję na wszystko, co najlepsze. Wszystko naokoło mnie dzieje się tak, jak tego pragnę. Jestem szczęśliwa, radosna i podekscytowana moim życiem. Zasługuję na to, co najlepsze. Zasługuję na to, co najlepsze od innych i zawsze to otrzymuję. Zawsze otrzymuję to w najlepszym wydaniu. Jestem oszałamiająco piękna i ludzie wokół mnie zatrzymują się, aby mnie podziwiać. Jestem fascynująca. Stawiam moje potrzeby na pierwszym miejscu. Zawsze czuję się pewna, piękna, oczarowuję blaskiem mojej osobowości i urody. Mój wybranek jest zawsze we mnie szaleńczo zakochany. Jestem zachwycająca. Jestem zadowolona i wdzięczna z tego, jak się czuję i jak wyglądam. Moja miłość do siebie promienieje na wszystkich dookoła mnie. Moja skóra jest promienna jak odbijające się ciepłe słońce. Moje oczy błyszczą jak piękne gwiazdy na niebie. Moje włosy są piękne, zdrowe i lśniące. Jestem uwielbiana. Jestem taka piękna. Czuję się taka piękna. Czuję się taka cenna. Jestem taka zabawna. Ja jestem taka wyjątkowa. Moja energia przyciąga cudowne osoby do mojego życia. Mój wybranek jest pochłonięty pięknem mojego serca i duszy. Moje piękno i dobro przyciąga go i magnetyzuje. Mój wybranek zakochuje się we mnie coraz bardziej. Jestem niezaprzeczalnie piękna i cudowna. Nikt nie może mi się oprzeć. Jestem zniewalająca, uwodzicielska i kochana.
Wszyscy w moim otoczeniu mnie doceniają. Ja jestem dobrze traktowana przez wszystkich. Jestem wystarczająca. Kocham siebie i znam swoją wartość. Czuję się tak warta wszystkiego. Z łatwością otrzymuję to, czego zapragnę, bo zasługuję na to wszystko. Pozwalam sobie na bycie wystarczającą. Ja jestem cudem. Ja jestem miłością.